Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam, gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał renifer Rudolf. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Troszkę w dół z tą bombką. Tak, tak, dobrze, dobrze. Tak, tak, o, tak, tak, dobrze. Ostrożnie, fajtłapku. A, Olusiu, witam cię w mojej wiosce. Jesteś tam? Pomachaj do mnie. O, właśnie tak. Spójrz, właśnie ubieramy choinkę. O, ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince. Witam, drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Olusiu, przedstawię ci naszych mieszkańców. To Rudolf. Jego pełna moc to 500 koni, to znaczy reniferów. A całej wioski dogląda sowa Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to sarenka Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. O. Cześć, gwiazdeczko. A. Jup. No właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajtłapku, fajtłapku. Olusiu, To o tobie jest ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tutaj twoje zdjęcie. Wiem, że cały dzień bawisz się w domu. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteś cudownym chłopcem. Uwielbiam, jak się bawisz. Masz wtedy tyle radości. I jest tu też taka rada. Miej serce wielkie i otwarte na innych. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Olusiu? O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę ci, kto najbardziej ciebie kocha. Tak, spójrz. Kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mama i tata pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Och, jak oni bardzo ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Ale oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochasz. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i Mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek. O, chyba znowu coś pomylił.
A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a Dyzio dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka Promyczek i Migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka, reniferek. O, siup! Oho! O, to jest księga o tobie. A co my tu mamy? Olusiu, masz już 2 latka. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym cię pochwalić za to, że sprzątasz zabawki. Podobno czasami za późno chodzisz spać. Czy to prawda? Wiem też, że rodzice kochają cię ponad życie. Olusiu, zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś, Promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? O, to twój list do mnie? Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszysz. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty. Tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Poćwiczę trochę. Ciasnota, te gołębie jakieś ciasne te kominy teraz robią. Kożuchy jakieś takie grube.
Ech. O, Fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Pomożesz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Olusiu, chyba nie będę mógł przywieźć ci prezentu. Oj, oj, oj. A co tu masz? Pergamin. Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklaszczmy razem dla Fajtłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera. Klaszczmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił. Brawo, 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 brawo. O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę. Kojarzysz? To chyba znane ci miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteś tam? Czekaj na mnie, zaraz do ciebie przylecę. Do zobaczenia. Pa, pa.
And E-O, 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 by priest and people sung and